Utrata danych dla firm to bardzo często poważny problem. Jak wynika z badań, ponad sześćdziesiąt procent firm w ostatnim czasie, w ubiegłym roku i w poprzednich latach miało kontakt z jakimś, jakąś formą ataku na dane, na infrastrukturę firmy. I może to się wiązać czasami z blokadą pojedynczego stanowiska pracy, natomiast bardzo często jest to blokada całej infrastruktury firmy i konsekwencje mogą być od przestoju po poważne problemy finansowe czy prawne dla takiej firmy. Aby ochronić skutecznie dane i infrastrukturę firmy, zaleca się zaplanować i zbudować cały system dotyczący zarówno kontroli dostępu do danych i do firmy, jak i zabezpieczenia tych danych. Czyli mówię tutaj o kontroli dostępu do systemów na, przy pomocy biometrii czy, czy innych mechanizmów oraz monitoringu infrastruktury firmy, kontroli wejść, wejść do firmy i dostępu do sprzętu I T. I tutaj są potrzebne właśnie zarówno systemy backupu, jak i zabezpieczenia sieciowe. Świadomość zagrożeń I T w ostatnich latach mocno wzrosła, bo też tych ataków jest dużo więcej. I jak wynika z badań, ponad osiemdziesiąt procent firm, które wprowadziły pracę zdalną, wprowadziło rozwiązania V P N. I jest to dobry znak, natomiast ciągle ta świadomość nie jest tak dobra i wymaga szkoleń, gdyż najsłabszym ogniwem w tej całej infrastrukturze jest człowiek. Dlatego staramy się jako Synology prowadzić właśnie takie szkolenia i w przypadku V P N nasz sprzęt nie wymaga licencji, żeby używać takich funkcjonalności. W ostatnich latach dąży się do minimalnego wykorzystania haseł, czyli obsługi i logowania do usług bez użycia haseł lub z minimalizacji tych haseł. I tutaj są wprowadzane technologie właśnie z wykorzystaniem biometrii, czyli tak jak na przykład w Synology można się logować do urządzenia przy pomocy odcisku palca czy aplikacji. Kolejnym narzędziem jest autentykacja i zarządzanie tożsamością. I nowoczesne systemy pozwalają na logowanie się do stacji roboczej jednym hasłem i później korzystanie z wszystkich usług w ramach tego urządzenia, czy to są usługi online, czy to są lokalne, właśnie bez wpisywania kolejnych haseł. To minimalizuje ryzyko właśnie ataków i błędów w takich sytuacjach. I tutaj Synology też oferuje takie rozwiązanie C dwa Identity, które właśnie pozwala na zarządzanie tą tożsamością w chmurze, co można wykorzystać także w pracy zdalnej.